Relacje z dzisiejszego spotkania przeprowadzą dla Państwa Jacek Laskowski
i Dariusz Szpakowski. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Zespół zagra dzisiaj w systemie cztery dwa cztery.
A to oznacza, że część nominalnych napastników będzie zapewne grała z tyłu w drugiej linii, bo to w środku pola dadzą o sobie znać ewentualne braki kadrowe. Również boczni obrońcy mogą czasem dać o sobie znać w ataku.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Drużyna gra w systemie cztery cztery dwa, ale podział ról jest nieco inny niż w klasycznej jego wersji.
Mamy tu rąb w drugiej linii, czyli dwóch bocznych pomocników oraz jednego cofniętego i jednego wysuniętego.
Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Suarez. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Tracą piłkę. Andrew Robertson. Matic. Matic wypuszcza kolegę. Wijnaldum. Z tej pozycji może uderzyć. Udana interwencja bramkarza. Piłka w jego rękach. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Udanie spalony. Szkoda tej szansy. Rafinha. Ależ teraz luka na skrzydle. Słaba gra w obronie.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja? Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Laporte. Sigurdsson. Ma do kogo zagrać. Jest Lingard. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Suarez. Dani Alves. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Pięknie to zrobił. Rafinha! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. No i mają rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Fred. Dani Alves. Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Dani Alves. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Patrzy, gdzie koledzy. Dobra decyzja arbitra, gdzie egzekwowała piłkę.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Wrzutka w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ryzykowna, ale udana interwencja. Suarez. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Postanowili rozegrać to krótko. Piłka daleko wybita przez bramkarza. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ładne, prostopadłe podanie. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Z narożnika Si... Laporte! Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik.
Goal for the visitors, number fourteen, Aymeric Laporte.
Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Ależ go wypatrzył. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. I mamy bramkę! No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca.
Goal for the visitors, number seven, Gylfi Sigurdsson.
Suarez. No i popędzili mu z pomocą. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Valencia. No, mogą teraz skarcić rywali. Genialne podanie. Trzeba kuć żelazo, póki gorące. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? On chyba dzisiejszego występu do udanych nie zaliczy. Podsumujmy jego dokonania w tym meczu.
Istotnie gra, jakby miał nogi z ołowiu. Obrońcy go praktycznie odcięli od podań. Proszę tylko spojrzeć na mapę jego kontaktów z piłką. Musi coś zrobić, wziąć się w garść, bo widać aż nazbyt wyraźnie, jak jest ważny dla zespołu. Bez jego dobrej gry przegrywają.
Andrew Robertson. No, z tego miejsca można strzelać. Może dośrodkowywać. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Z narożnika Sigurdsson. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Pewnie broni bramkarz ten strzał oddany z daleka.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Ma na skrzydle dużo swobody. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Aplauz na trybunach. Może teraz się przełamią i zdobędą bramkę kontaktową przy takim wsparciu. Bardzo przydałby się gol.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. Właśnie zaczęli drugą połowę. Bernard. Soares. Świetny przegląd pola. Dobre podanie na wolne pole. Tyson! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Przerwana akcja, spalony. Dalbert. Rafael. Bernard. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Będzie strzelał! Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Całkiem niezła pierwsza połowa. Co prawda strzelił bramkę tylko z rzutu karnego, ale i to jest ważne, a poza tym przecież pomogło wypracować prowadzenie do przerwy.
Kibice gospodarzy chyba zaczynają mieć dosyć. Czują, że ich drużyna broni na pół gwizdka. Rywale mają za dużo miejsca, krycie jest zbyt luźne. Fanom to się nie podoba.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Może teraz ruszyć skrzydłem. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Wykłada piłkę koledze. No, nie ma bramki. Zupełnie nieudany strzał.
Po co on w ogóle uderzał z takiego kąta? Było prawie pewne, że to nie wpadnie.
Jest ładnie pomyślane. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. No przejął, ale nie opanował piłki. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Był faul i rzut wolny. Krótko do partnera. Piłka padnie łupem bramkarza. No już blisko pole karne. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Matić. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Nemanja Matić. Sigurdsson. Sigurdsson! Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Spójrzmy na to podanie. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Sigurdsson. Rozpoczynają kontratak. Przeciwnicy zdążyli już wrócić, poukładać szyki obronne. Przeciwnicy przejmują piłkę. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Niestety stracił piłkę. Dembele.
Jest okazja do strzału. No i mają rzut rożny. Z narożnika Sig... Matic! No i strzał obroniony.
Ta główka była bardzo groźna, ale bramkarz nie wpuścił piłki do siatki.
Dembele. Tyson. Bernard. Suarez. Mamy strzał! Czy będzie trafienie kontaktowe? Ach, świetne wyjście! Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Za moment wznowią wrzutem z autu. Sigurdsson. I pozostaje osiem minut do końcowego gwizdka sędziego. No i popędzili mu z pomocą. Jest Lingard, James Milner. Tak, tu był spalony. Sędzia podnosi chorągiewkę.
Bramka więc nie zostanie uznana.
Rafael. Nikt teraz nie przeszkadza. No, kto przejmie tę piłkę? Nemanja Matic. Dani Alves. Fred. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. No i powstrzymał akcję. Powinien dogrywać. Popatrzmy, co się dzieje. Niespotykana sytuacja. Również bramkarz udał się w pole karne rywali.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number seven, Gylfi Sigurdsson. To be replaced by number sixteen, Fernando.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Świetny pomysł. Ten lob stwarza zagrożenie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Szansa na oddanie strzału. Coś niesamowitego. Piłka po strzale odbija się od obrońcy i trafia do siatki. Widzimy teraz powtórkę ostatniej bramki.
No, wykończenie było tu czystą formalnością. Przy strzale mógł nawet zamknąć oczy, a i tak by trafił.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Sędzia wychwytuje, jest spalony. Rafael. Fred. Koniec spotkania.
Uh, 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 Leaf, Wiz, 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 Wiz. Yeah. It's undescribable. It's undescribable.